Ta szkoła wygląda w ogóle inaczej niż ta stara. Korytarze są inne, wygląd jest inny, taka żywsza.
Pokochasz ją jeszcze bardziej?
Pokocham z wyglądu i z tego, że mamy w końcu normalną salę gimnastyczną.
To jest taka szkoła twoich marzeń?
Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że wszystko jest wyremontowane i fajniejsze niż w tamtej szkole.
No i jak wrażenia, moi drodzy?
Bardzo dobre.
Bardzo fajne.
Lepiej wrócić do takiej szkoły niż do wcześniej, jak tu było.
Bo było ciasno.
No, ciasno, sala gimnastyczna była mała,
No. A teraz będzie hala, to.
hala, boisko na polu jest większe, korytarze, cała szkoła się rozbudowała.
Jak się patrzy na ten budynek nawet z zewnątrz, to trudno uwierzyć, że to jest ta sama szkoła.
Tak, i dzisiaj to było widać po reakcjach i dzieci, a także nauczycieli dochodzących do nas, że nie mogą uwierzyć i gdyby wcześniej tutaj nie byli, to by nie uwierzyli, że z takiej szkoły malutkiej na ulicy Dworskiej 5 może się zrobić dalej nieduża, ale jakże funkcjonalna i piękna nowa szkoła.
Dzieci najbardziej cieszą się z sali gimnastycznej, a państwo?
Z sali gimnastycznej cieszymy się wszyscy i to jest bez wątpienia. Cieszymy się z korytarzy, z dostępu do środków sanitarnych, cieszymy się z pokoju nauczycielskiego, z sekretariatu, w zasadzie ze wszystkiego.
Dzień dobry.
Warto było czekać, rozbrzmiał dzwonek. Jesteśmy w szkole, która z jednej strony jest dla nas nowa, a z drugiej strony adres szkoły pozostał. Dworska 5 to nasz szkolny dom.
Szkoła jest wyremontowana i bardzo w ogóle, że tak powiem, szok, bo no w ogóle nowa sala gimnastyczna i sale są nowe. To jest niepodobne wszystko do naszej starej szkoły, którą mieliśmy jeszcze niedawno, rok temu.
Ciasno tu chyba było.
No ciasno bardzo było.
A teraz?
Teraz to się odnaleźć nie można, tak powiem, że po prostu zgubić się można w tej szkole nowej.
Pamiętam, jeszcze było mało sal, korytarz, jak szliśmy jeszcze na salę gimnastyczną, było bardzo wąsko i nie dało się praktycznie przejść. No a teraz jest już lepiej.
Świetlica bardzo się zmieniła, jest bardzo ładna.
Ale z zewnątrz też już chyba szkoła taka inna.
No, dobudowali dużo. No i się zmieniło trochę.
Myślisz, że będzie wam tutaj wygodniej, lepiej?
Bardzo.
Myślę, że nie tylko ja, ale tutaj wszyscy mieszkańcy Kościelca są niezwykle szczęśliwi, że w ten pierwszy dzień wiosny, taką szczególną datę, możemy otworzyć szkołę numer 6, rozbudowaną, piękną, nową, chyba najbardziej nowoczesną szkołę dzisiaj w gminie dla ich dzieci. Reakcje są naprawdę super, <laughs> dzieci są kochane, no, widać, że nie potrafiły się odnaleźć na początku w miejscu, w którym są, bo szkoła jest nie do poznania, nawet ta stara część zmieniła się nie do poznania.
Ja się bardzo cieszę, że udało nam się tę inwestycję zrealizować. Nie była łatwa, bo raz, że jest tutaj ciasno, dwa, mieliśmy stary budynek, który łączyliśmy z nowymi skrzydłami. No ale stoimy dzisiaj w pięknej, nowoczesnej sali gimnastycznej. Mamy tutaj nowe, przepiękne sale lekcyjne. Mamy także trzyoddziałowe przedszkole, które zostanie uruchomione od 1 września. Jesteśmy już w trakcie naboru do tego przedszkola. Zainteresowanie jest olbrzymie. Także no, mam takie przekonanie i taką satysfakcję z tego, że no, wykonaliśmy tutaj dobrą robotę.
Dzieci wróciły do szkoły w pierwszym możliwym terminie, kiedy wszystkie już dokumenty także były podpisane.
Tak, wczoraj o godzinie 10 podpisaliśmy protokół. Także uprawomocniła się decyzja o pozwoleniu na użytkowanie, więc ten obiekt od wczorajszego południa już nie jest placem budowy. Mogliśmy wczoraj po zajęciach przenieść wszystkie rzeczy potrzebne do prowadzenia zajęć z ulicy Woynarowskiej właśnie do tego budynku. Tutaj dziękuję pani dyrektor, wszystkim pracownikom szkoły, wszystkim rodzicom za pomoc w tym zakresie. Do północy zostało wszystko przewiezione, także dzisiaj rano, właśnie ten pierwszy dzień wiosny, dzieci mogły stawić się już w tym nowym budynku i rozpocząć zajęcia w starej szóstce swojej. Jeszcze w tym roku wykonamy takiego małego orlika przy szkole numer 6, czy takie zewnętrzne boisko na bezpiecznej nawierzchni z piłkochwytami wielofunkcyjne, które będzie służyło tutaj lokalnej społeczności i uczniom szkoły. Na ten cel pozyskaliśmy już ponad 250 tysięcy dotacji i kończymy dokumentację dla przebudowy ulicy Dworskiej, tak żeby też rodzice mogli w bezpieczny sposób dowieźć dzieci. Po drugiej stronie ulicy Dworskiej powstaną miejsca parkingowe, będzie ich tutaj w sumie ponad 40, także ta przestrzeń wokół szkoły również zmieni się nie do poznania.